Takie szybkie przypomnienie, nie jesteśmy bogami tej gry, sam jestem zwykłym, przeciętnym, zielonym graczem, WoTA gramy głównie rekreacyjnie i dla zabawy, myślę jednak, że z naszej gry też można czasem się czegoś dowiedzieć, jak grać lub jak nie grać w pewnych przypadkach, więc daj nam szansę, zanim ocenisz i nie wychodź zbyt szybko, dzięki czołgisto, hej! Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Bachi, a to jest kolejny dawno już wyczekiwany odcinek, tak, odcinek, którego bardzo dawno nie było, a obiecałem, że w końcu będzie z gry World of Tanks.
Hej, hej.
I oczywiście jest to kolejny odcinek, w którym zagramy sobie dzisiaj czołgami premium i będą to akurat nie dzisiaj czołgi typu teoretycznie zarabiającego plus jeden taki mniejszy czołg, bo nie wiem, czy o T-127 mogę powiedzieć, że on jakoś tam strasznie super zarabia. Będą to dzisiaj trzy czołgi premium, myślę, będzie to T-25, piątotierowy, oczywiście tutaj med piątego tieru, będzie do tego SU-122-44, czyli radziecki niszczyciel siódmego poziomu i T-127, czyli co to jest, trzeci lekki czołg, tak. I zagramy sobie dzisiaj w Plutonie właśnie z Bachim. Oczywiście, jeżeli ktoś ogarnia, to ja jestem czołgista Hogaty albo czołgaty, a dzisiaj zaprosimy was na meczyk kolejny i lecimy, nie? Bachi, weź sobie przygotuj czołg.
Jestem gotów.
Oczywiście jeszcze, jeżeli zajrzeliście już do opisu w sumie pod film, to pod filmem macie taki fajny kod zaproszeniowy do WoTA dla nowych graczy. Jeżeli jesteście nowymi graczami lub jeżeli chcecie sobie stworzyć powiedzmy nowe konto do gry, to właśnie w opisie pod filmem lub na koniec jeszcze tego filmu będzie informacja o tym, jaki to jest kod, jak go aktywować, gdzie i jak się zarejestrować do tego oczywiście. Mam nadzieję, że wam się to przyda. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Wrzuciło nas na tiery szóste od piątek w sumie, od piątek na szóstki. Co powiesz, Bachi? Co powiesz, panie kapitanie? Powiedz, panie kapitanie, coś o tym meczu.
Powiem ci tyle, że my mamy więcej piątek, jesteśmy w dupie.
Jesteśmy w dupie, oni mają... A, bez ty! <laughs> Ile oni tego mają? Hellcaty, Susto. Oni mają dużo niszczycieli. Na czym my gramy? Dawno tej mapy nie grałem oczywiście, przedmieście. Tak jak słyszeliście ten wstęp do tego odcinka, no. Nie jesteśmy jakimiś super najlepszymi graczami, jesteśmy dosyć przeciętnymi graczami. Gramy tutaj bez żadnych modyfikacji, na czystej wersji wotowskiej. I po prostu pojedziemy sobie, żeby tacy super gracze jak my mogli coś po prostu zdobyć, nie, Bachi?
Tak, oczywiście. Pach, pach.
Proszę, niszcz ich. Wyspotowałem, halo.
Nie mam picia, halo.
Czekaj, ty jedziesz Churchillem trójką. Co możesz powiedzieć o swoim czołgu?
Jest w miarę twardy, szybko strzelny. Penetracja mała.
Lepszy... Grałeś może Churchillem jedynką?
Nie, nie grałem. Aczkolwiek mam znajomych, którzy grali, porównują te czołgi i ten jest lepszy.
Bo właśnie się zastanawiałem, jak to jest do Churchilla jedynki, bo grałem jedynką, no przechodziłem Churchilla jedynkę.
Lekko.
Mam Caernarvona, dokładnie, ósmotierowego ciężkiego, brytyjskiego. I powiem ci, jak te Churchille na początku mnie nie przekonywały, tak z biegiem czasu, jak się przyzwyczaiłem do tego, żeby po prostu zbierać w gąski jak najwięcej ostrzału. Ups. Tak bardzo fajnie mi się nimi grało i coraz lepiej na pewno. Okej, trochę trudno mi będzie wyjechać, bo oni jednak te TD-ki mają przewagę TD-ków. Tutaj już jeden Arl siedzi pode mną. Po prawej stronie Rudy, oczywiście <laughs> Rudy niesygnowany nazwą Rudego.
Co do tych Churchilli jeszcze dopowiem. Jedynka ma lepsze działko, ale więcej na gąskę właśnie przyjmuje.
Nie przebiłem Czafika.
Łatwiej zniszczyć tą gąskę.
Dobra. Churchill 3. A właśnie, nie wiesz może, dlaczego ten Churchill 3 jest po stronie radzieckiej umieszczony? Dlaczego? Jak to jest?
To tam gdzieś historycznie jest napisane, że Anglicy ileś tam czołgów dali Sowietom. No i tak wyszło, że Churchilla też.
A może sobie przerobili po prostu. Tak jak zobaczysz, czekaj, jaka to jest linia? U Japończyków? Czy gdzie? To linia, gdzie jest bardzo dużo czołgów.
Chiniole.
Nie, u Chińczyków, no. Bardzo dużo czołgów z innych nacji po prostu na początku. Chociażby ten Stuart czwartotierowy lekki, jak był.
Masz Stewarta, masz Tygrysa, masz T-34, masz wszystko.
Mhm. Dokładnie, dobra. Ja tutaj na dobrą sprawę nie mogę nic zrobić. Powinienem prawdopodobnie gdzieś indziej przejechać. No tak jak mówiłem, no ja jestem takim niedzielnym graczem, więc ja sobie jeżdżę tak, jak mi się podoba i mam dosyć wolną rozgrywkę prowadzę, więc tak, ten Arl mnie boli naprawdę, bo dostałem już od niego raz. Mam połowę życia, troszeczkę ponad. Na szczęście to, co jest w czym dobrym, jest T-25, to na pewno więcej życia, <laughs> czyli 610. Pancerz, no troszeczkę papier. W miarę szybko jeździ, jednak wieża się wolno rusza i kolejny minus, kolejny plus.
Troszeczkę.
Jak tam prawa flanka?
Stoi.
Okej, no to jak stoi, nie opada, to bardzo dobrze. Ja spróbuję coś tutaj pojechać. Ogólnie wygrywam, jest 7-2. Tej Hellcaty, ja nie wiem, jakim cudem ogólnie oni mogli tymi Hellcatami tak szybko poginąć.
Takim cudem.
Przecież te Hellcaty powinny nas zniszczyć, moim zdaniem przynajmniej. Hellcat to jest bardzo mocny czołg. O, tu jest jeszcze Dicker Max.
Okej, ja się boję kompletnie gdzieś wyjechać, bo ja dostaję od takiego dickera dwie strzałki, dwa strzały i ja ginę. Tutaj coś poszło obok mnie. W ogóle w tym meczu to ja tyle zrobiłem. Raz sobie strzeliłem w sumie do czołgu. Tam jest ARLK.
Ja już dwa rozwaliłem.
No, przesunął mnie, świetnie. Dziękuję wam, dziękuję ci ARL-ko z naszej drużyny, że mnie przesunęłaś. Bez ciebie bym sobie nie poradził.
Ale uderzyłeś go.
Tak, dwa razy uderzyłem Arla. I T-34 na respie prawdopodobnie sobie awczy i to było na tyle.
Nie, walczę.
Aha, a walczy, okej, dobra, jeżeli widzieliście, to mam też premkę w tej chwili, więc to będziecie mieli bardzo w sumie słaby mecz, ile tam 300 obrażeń zdołałem zadać, no trzy razy strzeliłem do tych czołgów, 3 razy obrażenia zrobiłem. 328 obrażeń, nie to co Churchill, który zrobił tych obrażeń 486, jest pierwszy dokładnie, nie Bachi, ale to wiadomo. Ile pieniążków zarobiłem? 24 tysiące w sumie, więc nie jest źle, myślę, że całkiem fajnie. Premium czołgi, premium ogólnie na koncie. Teraz przejdziemy do siódmotierowego SU-122-44. Jak możecie zauważyć, mam tutaj raczej, szedłem inną szkołą niż część graczy. Za moich czasów, jak ten czołg kupowałem, to były dwie główne szkoły grania tym czołgiem, czyli jedna taka, żeby po prostu sobie zraszować i nim postrzelać z bliska, na bliski dystans, no i druga szkoła, gdzie po prostu się kampiło, było się niewidzialnym prawie, że i waliło się z daleka jak najbardziej. No ja jako, że no, nie gram tak super zawodowo i długo i codziennie po milion bitew, żeby chciało mi się kampić, to przychodzę, szukam jakiejś dynamicznej raczej jazdy i atakuję te czołgi, nie zważając nawet na swoje życie. Ale no to nie przeszkodziło mi zrobić chyba rekordu na tym czołgu mojego expa, więc bardzo się cieszę z tego. 1 versus 5 też ugrałem, więc fajnie. Co tam Pantero M10? Co możesz powiedzieć teraz o swoim czołgu, Bachi?
Jej, patrzcie na mnie, jestem Wolverinem. Nie.
Patrzę na ciebie. Nie jesteś Rosomakiem, czy...
Nie.
Co? No to powiedz coś. No kurczę, powiedz, Bachi, dawaj.
Ale czołg jest, no to jest panterka zwykła, ta 7. poziomu. Tylko że przerobiona na Wolverina, co nie wyszło.
Bo to wygląda właśnie jak dół od Pantery i wrzucony taki przerobiony lekko, przerobione działko, Boże, działko. Przerobiona góra od takiego Wolverina i ogólnie taki jakby troszeczkę powiększony Wolverine to tak wygląda, ale...
No, kamuflaże i wszystko mam amerykańskie, a nie niemieckie. Tak to powinno być.
A właśnie, to jest w końcu jako jakiej nacji czołg zaliczony?
To jest Niemiec.
Okej, to jest Niemiec, spoko, rozumiem. A jakiś aspekt historyczny, zagłębiałeś się, czemu ten czołg jest taki, a nie inny?
Nie pamiętam teraz w jakiej operacji, ale Niemcy stwierdzili, że przerobią sobie czołg i się zakradną na tyły Amerykańców.
<laughs>
Podobno się udało, aczkolwiek nie wiem, czy dobrze, czy źle.
No to jest takie, ej, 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 bo Amerykańcy mają te Wolveriny, które sobie kampią. Weźcie może, weźmiemy naszą Panterę, ona jest troszeczkę większa, no może nie wygląda jak ich Wolverine, ale tak weźmy sobie, przerobimy. Troszeczkę przerobimy i podjedziemy do nich, na pewno nie zauważą różnicy żadnej. I tak właśnie podjechał sobie.
No w nocy jest ciężko.
Dobra, trzeba przywalić coś, może nam się uda, no niestety. O, <laughs> dolywa. Prawie mi się w lwa udało strzelić, ale to było tylko takie prawie, że przez chwilę widziałem, jakby mógł strzelić, ale wyszło, że jednak nie mogę i dobra, z środka atakuje tygrys. Tiger, ty się bijesz z tym tigerem.
Nie zbyt. Jadę świecić.
Niemiecką myślą technologiczną. Pojechałeś dosyć głęboko, gramy teraz normalny tryb.
Umrę.
Okej, poniał.
Umrę, ale to mnie nie obchodzi.
397 w Tigera.
Ach.
Jackson 5 po prawej. Nie wali we mnie, więc może ja walnę w niego. Walnąłem, zginął. Ten Tiger ode mnie nie dostał drugiego strzału. Ja dostałem za to od kogoś właśnie z jego strony. Może od niego. Dostałem 300 obrażeń niecałych, więc może od niego, nie? On ma to działko takie. Grałem przed chwilą w sumie Tigerkiem.
No.
Okej, dobra. Skąd ty dostałeś tak bardziej? Skąd zostałeś zniszczony?
Prawa i przód. Tam całkiem przy ich respie są niszczyciele, z prawej są ciężkie.
Mhm. Teraz ten las, odkąd jest troszeczkę zmieniony, to też się te reguły gry zmieniły. No niestety, ja większość swoich gier rozegrałem <laughs> gdzieś pewnie rok, półtora roku, 2 lata temu. Więc trochę ciężko mi się nagle tak odzwyczaić do niektórych nawyków moich. Co do jazdy w niektórych terenach. Ja te mapy jeszcze pamiętam no, ze starszych wersji. Wiadomo, no to nie są aż najstarsze wersje, ale jednak tak się do nich przyzwyczaiłem wtedy. Wtedy jak coś tam więcej grałem i te przyzwyczajenia bolą strasznie później w kolejnych grach. Dobra, czołgista Hogaty sobie gdzieś tutaj podjedzie, może jeszcze jakiś strzał odda, fajnie by było. Chociaż mam jednego fraga, więc super, jedna śmierć. Za Bachiego zemściłem się, zabiłem Jacksona, ich szóstotierowego. Jest się czym chwalić. Okej. No nie chcę wyjeżdżać też tak, żeby wiesz, żeby nie dostać od razu.
Tak jak ja?
Niby pierwsza linia, ale no ja na pierwszej linii to ja mogę wyjeżdżać, jak mam siódemki maksymalnie. A nie Fertka jak Tigera 8-8 i Charioteera. Bo no właśnie, one sobie tam kampią już. Dobra, jest Tiger 2. Nie, niestety. Nie, nie prabita. Charioter się schowa za chwilę.
Nie, nie schował się, okej. Nie zdążył, zabiłem ósemeczkę. Świetnie. Ten Tiger 2 też by był mój.
Na lewo 25.
Gdyby nie zdążył się ukryć oczywiście. Nie no, przecież ja do niego nie strzelam, on się zresztą schowa. Dokładnie tak. Dobra, gramy offense, full offense robimy. Jest 9 do 1. Mogę zagrać ofensywnie, tak myślę. Nie będzie to zła rzecz. Nawet jak sobie padnę gdzieś. Wyjedziemy, może jeszcze do kogoś strzelę dzięki temu. Fajnie by było. Ile obrażeń? 700, 800, 900 maksymalnie chyba zadałem 3 strzały, z czego Jackson był niepełny, a Slugger stary był niepełny. Charioter w sumie też nie był pełny, miał te 300 ileś zabranych. No i tylko Tigera strzeliłem taką swoją pełnią obrażeń. 300 też iluś. Szkoda, że nie za 400 nie wyrwał. Byłoby miło. Dobra, tam jest Pantera 8-8. Ferdek, który się obraca. Niestety mój pocisk bez skupienia się szybko działka, no nic nie zrobił za bardzo. Teraz wleciał mu idealnie w ten super kąt. Teraz idealnie w gąski. I koniec, ktoś go dobije zaraz, dokładnie tak. 15 do 3. Dwa fragi, znowu takie bardzo mocno średnie, nawet gorsze niż średnie, myślę, obrażenia. To nie są mecze takie, których się robiło po parę tysięcy obrażeń niestety. Ale znowu wygrana, więc jeżeli chodzi o win ratio, o 1000 ponad, 1006 jednak. Ja się zastanawiam, czy ja kogoś nie trafiłem tam. Nie no, przebicia 3, 700, tak, bo mogłem zadać około 400 obrażeń dwa razy w sumie, to dałoby mi 700 plus i te 200 z kawałkiem, dobra, okej, 1006 obrażeń zadanych, nie było tak źle, byłem w połowie stawki, jeżeli chodzi o same obrażenia, niestety w expie trochę gorzej. Nasza panterka też się aż tak nie popisała i teraz przyszedł czas na czołg, który dostajemy właśnie w tym kodzie. Jeżeli chodzi o ten kod, jest to kod, w tej chwili mogę już też powiedzieć, w sumie I love tanks. Trzeba go wpisać, co później zobaczycie też, gdzie go wpisać. Dostajemy m.in. czołg właśnie ten premium T-127. Możesz sobie go już zaklepać tam. I czy ja coś na niego chcę więcej? Chyba nie. Wejdziemy sobie do bitwy. To jest trzeci tier czołg lekki. Jego rzuca na czwórki chyba maksymalnie. Na piątki go nie rzucało, z tego co pamiętam.
Chyba nie.
Chyba że coś zmienili. Oprócz tego przy tym kodzie dostajecie na nowe konto T-127, dostajecie 500 golda, 7 dni premium i wolny slot, więc to jest bardzo fajna rzecz dla nowych graczy. Ogólnie takie kody to są często za ile sprzedawane? Jakoś 16 euro, coś koło tego. Więc bardzo fajna inicjatywa, fajnie, że Wargaming z czymś takim wyszedł.
Spróbujemy znaleźć meczyk, żeby nas jakoś rzuciło. Dobrze by było, żeby nas jednak na trójki wrzuciło. To nie jest jakiś super czołg, który będzie robił milion obrażeń, chociaż na trójkach no potrafi ładnie zadziałać. Zagrałem sobie jeszcze dzisiaj też specjalnie przed odcinkiem parę razy i można powiedzieć, że zrobił coś, zrobił różnicę. Tylko teraz pytanie, kiedy nas wrzuci do gry. Okej. No i wrzuca nas niestety na czwórki, to jest ten minus. I to na PZB2 może być z nim ciężko. Typ 9.5 czołg, o którym nie mam kompletnie pojęcia, bo tak jak mówiłem, no nie grałem dosyć długi czas i tych nowszych czołgów to tak nie bardzo kojarzę.
Mięsiutki.
Co to jest typ 5, typ 95? To jest może z tych ciężkich chińskich czy tam japońskich?
Chiński, tak.
Okej.
Japoniec, to jest Japoniec i on, z tego co ja wiem, jest mięciutki, więc się nie ma czego bać.
Aha, okej, dobra. To nie jest tak jak te ocho jakieś dziwne.
Nie.
Matylda, ona jest fajna. Matyldą mi się bardzo fajnie grało, bo nie była za bardzo mobilna niestety, była dosyć wolna. Miała bardzo fajne działko, które mi się podobało. I też odbijała trochę pocisków lub przyjmowała już na gąski, więc to była fajna sprawa, jeżeli chodzi o Matyldę. I mi się podoba zresztą Matylda. M3 Lee, mój pierwszy chyba czołg czwartego tieru, pierwszą linię jak robiłem na Pattona. Dziesiątkę to robiłem właśnie M3 Lee i pamiętam, jak się jarałem jeszcze, jak udało się KV-kę zniszczyć, starą. KW, kurczę. I co, tak, Hetzer, M8A1, M8A1 bardzo dobrze też wspominam, świetnie mi się nim grało.
To były czasy.
No, Hetzerem mi się tak świetnie nie grało i skończyłem nim grać dosyć wcześnie. Ale potrafił przywalić.
Oj, potrafił.
<laughs> Dobra, Matylda mnie zobaczyła od razu i tak nie bardzo. Okej, dobra, bo ja tu wyjeżdżam. Nie, ja stąd odjeżdżam. Fuck, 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 nie, nie, nie. Ja dzisiaj doświadczyłem dwa razy takiej niefajnej rzeczy. Wyjechałem w identyczne miejsce co przed chwilą i dwa razy, dwa mecze z rzędu na Himmelsdorfie dostałem od arty, na tych małych tierach szczególnie. Wnerwiłem się jak na trzecich właśnie, chyba T-127 dzisiaj dostałem od Sextona, tak? Czy czekaj, jak się nazywał ten Brytol trzeciotierowy? Tak, Sexton, dokładnie.
Sexton, tak.
Od Sextona dostałem i dostałem od Bizona trzeciotierowego dzisiaj. Dwa razy chyba T-127 właśnie w tym miejscu. Ja się tu po prostu proszę o Boba, o strzał we mnie. Tam jest M2 Medium, nie wiem, co on robi, ale myślę, że sobie będę mógł strzelić do niego, oczywiście.
On jest.
O, on jest, no dokładnie.
On jest.
Enigmatyczny Bachi dzisiaj.
On ma tą taką haubiczkę jakby.
No nie wiem.
I do dupy. I teraz mnie boli to, że nie wziąłem sobie jednak tego, nie wziąłem sobie jednak apteczki, wziąłem tylko naprawiaczki, bo dostałem w celowniczego.
No to brawo, ja tu mam Matyldę.
No i Stuarta.
Więc nie Stewart, tylko tego.
No M8A1, kurde, jak Stuart.
TDK. Nie właśnie.
No jak Stuart, halo, podobny.
Głupku.
Podobny, nie obrażaj, halo Bachi. Szefie, dowódco, nie obrażaj, proszę.
Głupku.
Jakiś ciebie dowódca, który obraża. Jezu, jak się odbiłem od Hetzera, no nie.
Pach.
Okej, dobra, to dostaniemy takiego boba teraz. Teraz tak dostaniemy tutaj. To znaczy ty już dostałeś, a ja dostanę za chwileczkę.
Za 3, 2, nie.
Hetzer, Hetzer, Hetzer mnie dupnie.
O, bardzo medium.
Nie, medium, medium. Okej, jest szansa.
Hetzer.
Nie, Hetzer nie walnął właśnie.
Szkoda.
Przeżyję chwilę dłużej. Gdzie są nasi? Gdzie jest pomoc? Gdzie jest pomoc? Fuck, fuck. Uciekaj, uciekaj. Do dupy. No, trochę nie pykędo tą T-127.
Tak.
Niestety nie jest to mój ulubiony czołg. Nie będę tutaj mówił, że jest ulubiony. To byłaby całkowicie inna bajka, jakbym pojechał innym czołgiem. Dobra, w takim razie wracamy do garażu. Mogę zrobić takie krótkie podsumowanie w sumie dzisiejszej tutaj gry. Powiedzmy, że graliśmy zarabiaczkami. No nie grałem taką jedną <laughs> podstawową zarabiaczką, ósmotierową dokładnie, taką zarabiaczką, ale myślę, że pokazaliśmy wam trzy takie fajne czołgi niżej poziomowe. Tam był trzeci tier, był piąty tier, był siódmy tier, był czołg lekki, średni i niszczyciel czołgów, więc jakaś tam różnorodność także była wprowadzona. Jeżeli chcecie raz na jakiś czas odcinki takie z WOTA, możemy innymi czołgami oczywiście pograć. Okej, jeżeli chodzi o informacje, gdzie macie się zarejestrować i gdzie wpisać ten kodzik, to teraz śpieszę już tutaj z pomocą. Oczywiście do rejestracji jest potrzebny link, który jest w opisie pod tym filmem. Jest to oczywiście link nie jakiś mój reflinkowy, tylko jest on udostępniony od Wargamingu. Możecie tutaj wpisać sobie na tej stronce właśnie swojego maila, swoją nazwę w grze, swoje hasło do gry, potwierdzić hasło, kodzik, żeby potwierdzić, że nie jesteście jakimś robotem, tylko człowiekiem. I tutaj musicie odkliknąć taką opcję, czy się ma ten kod zaproszeniowy i wpisać I love Tanks, tak jak jest ten kod. Jeżeli zaakceptujecie EULE i dacie continue, będziecie mogli się zarejestrować właśnie przy użyciu tego kodu i w waszym garażu powinno się znaleźć wtedy T-127, czyli trzeciotierowy czołg lekki, czołg premium oczywiście. 7 dni tej premki, 500 golda oraz jeden wolny slot dodatkowy w garażu, więc mam nadzieję, że pomogłem i część z was się zarejestruje. Naprawdę kodzik jest zacny jak na początek gry, więc jeszcze raz zapraszam do rejestracji i do korzystania z kodu. Dzięki za oglądanie tego materiału i na razie, hej! No i myślę, że to było na tyle dzisiaj, Bachi, nie?
No, chyba tak.
Więc dzisiaj grał ze mną oczywiście nasz szef super klanu Bachi.
Hej, hej.
Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i na razie, hej!
Pa, pa.